Ma Pokemony kamienne, więc moje normalne ataki nie zrobią na nim wrażenia. Ze wszystkich walk do tej pory to właśnie tę uważam za największe wyzwanie. Ta kobieta doprowadzała mnie do łez. Zastanowiliście się kiedyś, czy da się przejść grę tylko jednym Pokemonem? Postanowiłam podjąć się tego wyzwania, mimo że bardziej interesują mnie w grach kwestie fabularne, a w walkach Pokemon raczej jestem dość słaba. Więc nie oczekiwałabym fascynujących taktyk. Wybrałam moją pierwszą grę Pokemon, czyli Pokemon Platinum. Poza tym jest to moja ulubiona gra Pokemon i posiadam do niej najwięcej sentymentów. Pokemon Platinum wybrałam jeszcze z jednego powodu. Mogę tutaj grać moim ulubionym Pokemonem, Glamiałem, który równocześnie jest maskotką mojego kanału i to właśnie on będzie bohaterem tego filmu. Zdaję sobie sprawę, że Glamiał nie ma nadzwyczajnych statystyk. Największym atutem naszego kotka jest jego prędkość, a reszta... No cóż, nie wygląda to zbyt dobrze. No ale nikt nie powiedział, że będzie łatwo, prawda? Jak pewnie dobrze wiecie, Glamiał jest typu normalnego, więc będzie podatny na ataki typu walczącego, a same ataki normalne Glamiała nie będą super efektywne na nikogo. Oczywiście nie zamierzam ewoluować Glamiała. Zrobiłabym mu tylko krzywdę, a w mojej skromnej opinii nie potrzebuje ewolucji. Jeżeli film się tobie spodoba, możesz coś po sobie zostawić. Z góry dziękuję. Dobrze, już nie przedłużam. Zaczynajmy! Wybrałam swoją postać, a mojego rywala nazwałam standardowo Barry. Tak jak go pamiętam z anime. Nasz Glamiał był ukryty pod postacią Turtwiga. Miałam nadzieję, że Barry weźmie Chimchara, ale okazało się, że Barry jakimś cudem wybrał również Turtwiga. Do tej pory nie wiem, jak to się stało. Pierwsza walka okazała się bardzo prosta. Dzięki temu, że Glamiał od początku zna ruch Fake Out. Później Turtwiga należało tylko zadrapać. Od profesora Rowana otrzymaliśmy TM zawierający ruch Return. Jego moc wzrasta w zależności od szczęścia Pokemona. Od razu nauczyłam Glamiała tego ruchu, ponieważ wiedziałam, że będzie bardzo przydatny w dalszej części gry. W mieście Jubilife od blondwłosej dziewczyny dostałam przedmiot Quick Claw. Wiedziałam, że Glamiał jest szybkim Pokemonem, ale z braku lepszej opcji dałam mu właśnie ten item. Przyszła pora na kolejną walkę z rywalem. Fake Out Glamiała Starliemu zabrał ponad połowę HP i wystarczyło go tylko dobić drapaniem. Turtwig również nie był wyzwaniem. Był trochę wkurzający, bo ciągle wzmacniał swoją defensywę, ale po spamie ataków ofensywnych w końcu i on padł. Na 13 levelu mój Glamiał nauczył się Hypnosis. Zbliżała się walka o odznakę, której naprawdę się obawiałam. Roark ma Pokemony kamienne, więc moje normalne ataki nie zrobią na nim wrażenia. Postanowiłam wytrenować Glamiała. Podczas treningu nauczył się Feint Attack. Nie jest to najlepszy ruch przeciw typom kamiennym, ale lepsze to niż normalne ruchy. Postanowiłam wyzwać lidera Roarka na 18 levelu. Zaczęłam standardowo od Fake Outa.
I tak jak się spodziewałam, ten ruch nie zrobił Geodude'owi dużej krzywdy. Feint Attack natomiast o wiele więcej robił, więc postanowiłam jak najszybciej się z Geodude'em uporać. Niestety, Rock Throw nieubłagalnie zabierał mojemu Glemiałowi życie. Na domiar złego, Roark postanowił użyć Potiona. Udało mi się pokonać Geoduda bez dalszej straty HP, tylko dzięki krytowi. Nadszedł czas na groźniejszego Pokemona, Onixa. Licząc, że Glemiał trafi Hypnosis, które ma 60% celności, próbowałam go uśpić. Feint Attack Onixowi robił jeszcze mniej niż Geodude'owi. Mogłam liczyć tylko na szczęście, że Onix szybko się nie wybudzi. Niestety, wybudził się już po pierwszej turze. Sprawa wyglądała beznadziejnie. I postanowiłam już spamić Feint Attackiem, by nie być całkowicie uzależniona od szczęścia, czy Hypnosis trafi. O zgrozo, Roark użył kolejnego Potiona na Onixie. Wiedziałam, że ta walka jest już prawie przegrana. Mogłam liczyć tylko i wyłącznie na Critical Hita. W tym momencie wręcz błagałam o niego. Niestety Criticala nie było, a Onix dobija mojego Glemiała. Stwierdziłam, że to nieśmieszny żart, ile Feint Attack brał Onixowi. Więc tym razem wytrenowałam Glemiała na 22 poziom. Geoduda załatwiłam szybciej niż wcześniej, bo padł na 3 hity. Niestety, miał krytycznego Rock Throwa, więc Glemiał musiał uporać się z Onixem na 40 HP. Podczas walki z Onixem postanowiłam nie bawić się w usypianie i po prostu spamiłam Feint Attack. Onix padł, ale wiedziałam, że ostatni Pokemon może mojemu Glemiałowi zrobić sporą krzywdę. Zaczęłam od Hypnosis. Niestety nie trafiłam, a bolesny headbutt Cranidosa zostawił Glemiałowi 10 HP. Albo trafię Hypnosis, albo przegrywam walkę. Trafiłam! I ku mojej uciesze Feint Attack zabrał Cranidosowi aż połowę HP, a on nadal spał. Wystarczyło go już tylko dobić. Wiedziałam, że żeby dostać się do kolejnej lokacji, muszę znać ruch Rock Smash, więc przyszedł czas na załapanie HM Slave'a. Na początku złapałam Machopa, ale uświadomiłam sobie, że przecież w czwartej generacji jest lepszy Pokemon do tego. Oczywiście Team Galactic zrobił syf w elektrowni, więc należałoby go posprzątać. Musiałam więc pokonać dowódcę Mars. Nie było to trudne. Zubat padł od Fake Outa, natomiast Paragli niby trochę mojemu Glemiałowi zabrała HP, ale ostatecznie to właśnie Glemiał pokazał swoją dominację genetyczną nad tą gorszą i beznadziejną wyższą formą. Dotarłam do miasta Eterna i nadszedł czas na trawiastą liderkę Gardenię. I poszło wyjątkowo łatwo. Fake Out zabrał Turtwigowi około połowy HP, a że Return w tym etapie gry już jest dość silny, to również dobił Turtwiga. Cherima i Roserade również rozgromiłam samym Returnem. Team Galactic ma własną bazę w Eternie, więc oczywiście należałoby to miejsce zniszczyć i przy okazji uratować sprzedawcę rowerów.
Dowódca Jowisz okazała się trochę większym wyzwaniem, ponieważ zlekceważyłam ją i nie wyleczyłam w pełni Glemiała przed walką. Jej Zubat miał Inner Focus, dlatego Fake Out go nie sflinczował i udało mu się zabrać mi trochę HP. Przez smoke screena Skuntanka myślałam, że tą walkę przegram, ponieważ mój Glemiał miał dosłownie 4 HP po tym, gdy nie trafiłam returnem. Podczas rozwiązywania zagadek sali duchowej mój Glemiał zaczął chcieć ewoluować, ale na szczęście powstrzymałam go od tego koszmarnego błędu. Podczas walki z Fantiną uświadomiłam sobie, że trochę przesadziłam z trenowaniem Glemiała. Glemiał był na zbyt wysokim poziomie i Fantina, mimo użycia przedmiotu leczącego, mogła zdjąć mu jedynie 30 HP. Po zdobyciu odznaki reliktu przyszedł czas na kolejną walkę z rywalem. Muszę powiedzieć, że nie stanowiła żadnego wyzwania. Wszystkie Pokemony oprócz Grotla padały na hita od Returna. Później zaczęłam myśleć nad zmianą itemu dla Glemiała. Nie pamiętam gdzie, ale okazało się, że zdobyłam Shell Bell, który przywraca odrobinę HP, kiedy atakuje. Więc od teraz Glemiał nosił ten item. Kiedy dotarłam do Veilstone, po prostu popędziłam do marketu i kupiłam tyle protein, ile mogłam. I oczywiście naszprycowałam nimi mojego Glemiała, aby podnieść mu statystykę ataku. Następna liderka. Obawiałam się jej i słusznie. Jej walczące Pokemony mogły zrobić Glemiał naprawdę sporą krzywdę. Początek był naprawdę dobry. Glemiał przy użyciu Fake Outa i Return pozbył się Meditite'a, a Machoke szybko padł. Wszystko się zmieniło, gdy do gry wszedł Lucario. Okazało się, że jest szybszy od mojego Glemiała, pomimo przewagi levela i Drain Punchem prawie zdjął Glemiała na hita. Walka była przegrana. Miałam tylko jeden pomysł na tą walkę. Uśpić Lucario. Drugie podejście wyglądało podobnie. Niestety nie trafiłam Lucario Hypnosis i mój Glemiał padł od Drain Puncha. Przy trzecim podejściu los się do mnie uśmiechnął i mój szybszy Glemiał zdołał uśpić Lucario. Trasa do Pastorii była dość spokojna i bezproblemowa. Przed wejściem do wodnej sali Barry wyzwał nas na kolejny pojedynek. Jego Starawię i Ponitę Glemiał pokonał bezproblemowo. Jednak Grotla należało się obawiać. Wyszło na to, że Grotl zostawił mojego Glemiała na 11 HP. A Buizel, no cóż, po prostu użył Quick Attack. Przy drugim podejściu nie zlekceważyłam Grotla i próbowałam go uśpić. Mimo że mi się udało, to Grotl dostał Critical Hita i mojego Glemiała zostawił na 20 HP. Myślałam, że będzie powtórka z pierwszego podejścia i Buizel dobije mi Glemiał Quick Attackiem. Jednakże ten idiota nie użył tego ruchu, co Glemiał wykorzystał, one-shotując go Returnem. Ta walka sprawiała Glemiał duże problemy. Gyarados zaskoczył mnie, że był aż tak bulky, a jego Waterfall zabrał Glemiałowi aż połowę HP. Floatzel był również problemem. Jego Brine bił naprawdę sporo, a przez to, że trzymał Sitrus Berry, nie byłam w stanie pokonać go na dwa ataki. Liczyłam, że Glemiał trafi krytycznego Return, ale niestety Floatzel pokonał naszego Glemiał. Postanowiłam uśpić i Gyaradosa, i Floatzela.
Miałam aż 3 podejścia. Wszystkie skończyły się klęską. Dopiero przy czwartym podejściu GLAMEOW trafił krytycznego Return i załatwił Gyaradosa na hita. Floatzela należało uśpić. I tak się stało. Spał aż do swojego padnięcia. Crusher Wake miał ostatniego Pokemona, Quagsira, na którego należało po prostu spamić Returnem. W końcu pokłonił się sile Glamiała. Dotarliśmy do Celestic Town, tam spotkaliśmy Cyrusa. Oczywiście nie obyło się bez walki. Przy epickiej muzyce GLAMEOW bezlitośnie pokonuje kolejno Sneasela, Golbata i Murkrowa. Lider Teamu Galactic nie stanowił dla nas żadnej przeszkody. Dotarliśmy do Canalave. Barry wybrał bardzo majestatyczne miejsce na kolejną walkę z nami, tudzież na moście Canalave. Ta walka była dość szybka. Jego Staraptor już nie padał na hita od Returna, więc jego takedown był w stanie zrobić mi krzywdę. A najgorsze było dopiero przed nami, bowiem jak wystawił Heracrossa, to już wiedziałam, że ta walka jest skończona. To już był ten czas, by nadużywać ruchu Hypnosis, więc przy drugim podejściu już się nie cackałam, tylko od razu próbowałam usypiać Staraptora. Tak samo stało się z Heracrossem. Rapidasha zabiłam na 2 returny i Floatzela tak samo. Postanowiłam podjąć próbę uśpienia Torterry i udało się. Aż 3 Pokemony Barry'ego uśpiłam. Aż nie dowierzałam w swoje szczęście, jak na 60% celności Hypnosis. Roark, Mylene i Byron to liderzy, których naprawdę się obawiałam. Przecież moje normalne ruchy stalowym Pokemonom absolutnie nic nie zrobią. Nie bardzo miałam pomysł na tę walkę, więc stwierdziłam, że zobaczę, ile Return zadaje jego Pokemonom. I aż się zdziwiłam, bo Magnetonowi zadałam ponad połowę HP. No ale niestety już sama walka z Magnetonem była wykańczająca dla GLAMEOW. Totalnie nie wiedziałam, jak tą walkę ugrać. Więc próbowałam szczęścia i usypiałam jego Pokemony. I nawet jak Magnetona udało mi się uśpić i pokonać, to do Steelixa nie miałam już tyle szczęścia i pokonywał mnie dwoma Flash Cannonami. Dość długo szamotałam się z Byronem, licząc na szczęście. W końcu poszłam po rozum do głowy i postanowiłam, że znajdę ruch Dig, który powinien mi stanowczo pomóc go pokonać. TM Dig okazał się łatwo dostępny dla mnie w tym etapie gry. Pomimo posiadania tego ruchu, ta walka i tak nie była łatwa. Co prawda z Magnetonem poszło perfekcyjnie, Steelix niestety nie obrywał od Diga super efektywnie. Gdy Steelix padł, chyba pierwszy raz, przyszedł czas na Bastiodona. Uśpienie trafiło, niestety. Obudził się po pierwszej turze, ale byłam zachwycona damage'em, jaki zadał mu Dig. O zgrozo! Zaczął boostować swoją obronę, przez co siła mojego Diga znacząco malała. I znowu sytuacja stała się beznadziejna. Bastiodon przeżył dosłownie na kilku HP w końcu, przy którymś tam podejściu. Mimo że Steelix obił mnie tak bardzo, że GLAMEOW miał 7 HP, udało mi się uśpić Bastiodona i pokonać go Digiem. To naprawdę była trudna walka. Team Galactic postanowił wysadzić jezioro w pobliżu Pastorii. Mimo że spóźniłam się, by uratować Azelfa, to i tak musiałam stoczyć walkę z kolejnym dowódcą, Saturnem. Nie było to trudne. Golbat nic mi nie zrobił, Toxicroak był trochę przerażający, ale Return Glamiała doskonale sobie daje radę. Bronzor również padł od siły Returna. Czym prędzej pobiegłam pomóc Lucasowi w walce z dowódcą Mars. Ta walka była bardzo podobna do poprzedniej. Golbat nie miał żadnych szans, Bronzor padł od kilkunastu Return. Paragli trochę przestraszyła, ale Glamiał po raz kolejny pokazał dominację genetyczną. W obliczu zagrożenia należało udać się do kolejnego jeziora, który leży obok miasta Snowpoint. I przy okazji zdobyć kolejną odznakę od Candice. Mimo że Sneasel zdołał mnie uderzyć, ponieważ posiada Inner Focus, to i tak stanowczo szybko padł. Jednakże Abomasnow doprowadza mnie do szału. Nawet jeżeli udawało mi się pokonać Abomasnowa, to niestety Froslass, na którą ataki normalne nie działają, pokonywała mojego Glamiała bezlitośnie Blizzardem, który miał 100% celności w wcześniej wywołanym gradzie. Znowu musiałam się zastanowić, jak to ugrać. Największym problemem była Froslass, więc postanowiłam, że zdobędę silny atak typu mrocznego. Najsilniejszym tego typu dostępnym atakiem w tej generacji był Sucker Punch, którego Glamiał próbował się nauczyć wcześniej. Więc udałam się z Heartscalem do Move Remindera. To była trudna decyzja, czy pozbyć się Fake Outa, ale postanowiłam, że w tej walce się nie przyda, bo Sneasel ma Inner Focus. I znowu zaczęła się moja batalia z Abomasnowem i Froslass. Tak jak się spodziewacie, Sucker Punch nie rozwiązywał w 100% mojego problemu. Jeżeli Abomasnow zdołał mnie uderzyć, to walka była przegrana, ponieważ Froslass nie padała na hita od Sucker Puncha. Tylko raz. Sucker Punch zabił Froslass na hita, gdy się trafił krytyk i po raz pierwszy ujrzałam ostatniego Pokemona Candice, Piloswine'a. Niestety, przez przypadek użyłam Diga na niego i Glamiał został pokonany Earthquake'iem. Candice w pewnym momencie zaczęła myśleć, ponieważ gdy ja chciałam użyć Sucker Puncha, to ona używała Double Teamu, co powodowało, że Sucker Punch okazał się porażką. W końcu bez straty HP udało mi się pokonać Abomasnowa i miałam wystarczająco dużo szczęścia, by pokonać Froslass. Przeszłam do walki z Piloswine'em i znowu miałam szczęście, bo udało mi się go uśpić. Ze wszystkich walk do tej pory to właśnie tę uważam za największe wyzwanie. Po tym jak Barry sknocił ratowanie Uxie, pozostało nam tylko zdewastować bazę Team Galactic w Veilstone i tylko przy okazji uratować legendarne Pokemony. Po jakże inspirującej przemowie Cyrusa czekał nas kolejny pojedynek z liderem Teamu Galactic. I znowu, tak jak wcześniej, przy epickiej muzyce pokonaliśmy tylko i wyłącznie Returnem kolejno Sneasela, Crobata i Honchkrowa. Podczas kolejnej walki z dowódcą Saturnem muszę przyznać, że mnie zaskoczył. Jego Golbat padł tak samo jak wcześniej, ale Toxicroak Niestety zrobił nam ogromną krzywdę. I wystarczyło tylko, że Bronzor dobije nas Gyro Ballem. No i oczywiście w tej walce byłam debilem, bo zapomniałam, że Bronzor ma Levitate'a. Przy drugim podejściu nie pozwoliłam sobie na błąd z Digiem. Było trochę gorąco, ale ostatecznie udało się pokonać Bronzora. Oczywiście trzeba zatrzymać depresyjnego Cyrusa przed zniszczeniem świata. Walka z Mars i Jowisz była dziecinnie prosta, ponieważ Barry stanowił za mięso armatnie, a ja mogłam się ukrywać za pomocą Diga. Nie mogłam się doczekać, aż po raz kolejny obejrzę moją ulubioną scenę z Pokemon Platinum. Po rozwiązaniu zagadek zniekształconego świata i odnalezieniu Cyrusa nadszedł czas na ostateczną bitwę. Houndoom nie przeżył Diga Glemiała. Dzięki krytowi Honchkrow również padł. Ta walka naprawdę wyglądała obiecująco. Niestety Gyarados znowu mnie zaskoczył, że jest aż tak bulky i Glameow stracił przez Waterfall znaczącą ilość HP. Znowu miałam szczęście i Glameow strzelił Criticala Weavile i padł na hita. Niestety Crobat nie padł na hita od Returna, a ja szczęścia po raz trzeci nie miałam. Bez krytyka Honchkrow okazał się znaczącym zagrożeniem, bowiem jego Drill Peck zabierał aż połowę HP. Weavile również swoim Ice Punchem potrafił zmrozić. W końcu dostarczono mi dużą dawkę szczęścia. Udało mi się rozegrać walkę z Gyaradosem tak, że Glameow miał aż 56 HP w walce z Weavile, dzięki czemu przeżył jego Ice Puncha. Dodatkowo Crobat posłusznie poszedł spać i nie obudził się aż do ostatecznego ciosu. Miałam już przy sobie najlepszego Pokemona w grze, więc nie potrzebowałam Giratiny. Glameow bez trudu pokonuje władcę zniekształconego świata. Po uratowaniu świata wszyscy nam pogratulowali i kazali iść do Sunyshore po kolejną odznakę. Czas na Volknera. Jolteon niestety przeżył mojego Diga, przez co swoim Charge Beamem zabrał mi trochę HP. Natomiast Raichu nie mógł oprzeć się sile naszego ziemnego ruchu. Sam Dig zabiera Electivire ponad połowy HP. I jeszcze mamy szczęście, bo Thunder Punch nas nie paraliżuje. Został już tylko Luxray, który niewiele nam robi, więc wystarczy tylko Luxraya dobić i kolejna, ostatnia odznaka jest już nasza. Victory Road było istną męczarnią. Miałam tylko nadzieję, że w końcu skończy się to piekielne wyzwanie i będę mogła już wyzwać elitarną czwórkę. Wytrenowałam Glemiała na 91 poziom. Upewniłam się, że mam maksymalny EV pod atak i dotarłam do Ligi Pokemon. Gdy już chciałam wejść do komnaty pierwszego członka elitarnej czwórki, powstrzymał mnie Barry, wyzywając mnie na ostatnią wspólną walkę Pokemon. Staraptor nie padł od Returna, przez co Glameow dostał srogi łomot od Close Combat. Na szczęście Heracrossa udało się uśpić i w walce z nim nie straciłam żadnego HP. Floatzela zone-shotowałam Returnem. I to byłoby na tyle z moim szczęściem, bo Torterra nie dała się uśpić i bez problemu pokonała Przy drugim podejściu przez trzy pierwsze Pokemon przebrnęłam bez straty HP, jednak podczas walki z Torterrą udało się ją uśpić dopiero za trzecim razem. Snorlax natomiast padł też stosunkowo szybko. Ku mojemu zdziwieniu Rapidash nie padł na hita od Diga i dostałam zawału, że ten Fire Blast nas pokona. Natomiast GLAMEOW dzielnie przeżył ten atak i mogłam Rapidasha dobić. No to zaczynamy zabawę z elitarną czwórką. Aron nie okazał się taki trudny. Jego Yanmega nie mogła sobie poradzić z siłą Returna. Heracrossa na wszelki wypadek uśpiłam, ale okazało się to niekonieczne. Pokonanie Vespiquen zajęło mi trochę dłużej, ale to przez tego Full Restora. Scizor był dla mnie niebezpieczny, więc marnowałam aż dwie tury, aby go uśpić. W końcu padł od dwóch digów. Aby pokonać Drapiona, potrzebowałam dwóch tur. Robaczy mistrz został pokonany. Walka z Bertą była definitywnie najgorszą w całym wyzwaniu. Ta kobieta doprowadzała mnie do łez. Jej Whiscash jakimś cudem przeżył mojego Returna, a Earth Power zadał mi solidny damage. Źle założyłam, że nie użyję Full Restora, dlatego Sucker Punch nie zadziałał. W kolejnych dwóch turach pokonałam tę rybę, ale niestety ona zdążyła ustawić Sandstorm. Gliscora również pokonałam w dwóch turach, ale zadał mi solidny damage. Hippowdon chciał mnie dobić Earthquake'iem, ale mu się to nie udało. Przyszedł czas na mojego Nemesis, czyli Golema. GLAMEOW nie miał żadnych szans z dwoma HP przeżyć Earthquake'a. I nie tylko to stanowiło problem. Earthquake działał podczas Diga Glemiała, a Dig to był jedyny super efektywny ruch na Golema. Doszłam do wniosku, że żeby pokonać Golema, mój GLAMEOW potrzebuje mieć jak najwięcej HP i dużo szczęścia. Nie było to możliwe z 91 poziomem, ponieważ Whiscash nie padał na hita, więc postanowiłam, że jednak 100. level GLAMEOW jest konieczny na ligę. Przy 100. poziomie Whiscash padał na hita od Returna, dzięki czemu nie dostawałam niepotrzebnego damage'a. Gliscor padał w dwóch turach. Hippowdon tak samo. Golema postanowiłam nawalać z Returna, mimo że jest mniej efektywny niż Dig, ponieważ jest wtedy większa szansa, że golem nie wybudzi się ze snu, niż gdybym używała Diga, który trwa dwie tury. Kiedy udawało mi się uśpić golema, wyglądało to dobrze, ale nieczęsto miałam tyle szczęścia. Naprawdę rzadko udawało mi się dojść do Rhyperiora. Nawet jak Hypnosis trafił, to Return zadawał zbyt mało obrażeń, a nie miałam odwagi używać Diga z powodu groźby Earthquake'iem. I naprawdę wiele razy ten sam scenariusz się powtarzał. I w kółko, i w kółko. Mogłam liczyć tylko i wyłącznie na szczęście, bo Glemiała nie dało się już bardziej ulepszyć. W końcu udało się pokonać Bertę. Wykończyliśmy Golema, trafiając go Hypnosis i maltretując Digiem i Returnem. Kiedy wystawiła Rhyperiora, udany Hypnosis zrobił robotę oraz uratowało mnie to, że postanowiła użyć Avalanche, a nie Earthquake'a, a dodatkowo był krytyczny cios na Digu, to prawdopodobnie pozwoliło na one-shot Rhyperiora. Uważam to za cud, że udało mi się pokonać Bertę.
Bo tutaj jednak liczyło się tylko szczęście. Flint w porównaniu do Berty to była totalna pestka. Rozgromiłam go, bo inaczej nie mogę tego nazwać, tylko i wyłącznie przy użyciu Diga. Wszystkie jego Pokemony padały jak muchy, nie robiąc mi absolutnie żadnej krzywdy. Z Lucjanem było podobnie. Również prawie wszystkie jego Pokemony padały od jednego ruchu. Jedynie zaczęło być groźnie, gdy Bronzong zaczął używać Calm Minda. Musiałam używać Returna, który mniej niż połowę HP mu zabierał. Ale trafił się kryt, więc Bronzong został pokonany. Nadszedł czas na czempiona, Cynthię. Ostateczne wyzwanie. Spiritomb ze swoją denerwującą abilitką Pressure padł od dwóch Sucker Punchów. Lucario padł na hita od Diga, Togekiss niestety Aura Sferą zrobiła Glemiałowi duże kuku, a nasz Return nie był wystarczający, by go zabić w pierwszej turze. Przyszedł czas na Garchompa. I tym samym moją porażkę. Przez damage, jaki zrobił Togekiss, Garchomp bez trudu pokonuje Glamiao. A ja utwierdzam się w przekonaniu, że muszę uśpić Togekissa i Garchompa. Przy drugim podejściu, mimo że uśpiłam Togekissa, to jednak on i tak zdołał mi zrobić krzywdę. Mogłam już liczyć tylko na uśpienie Garchompa. Udało się. Garchomp spał do momentu, aż nie padł. Surf Milotica był przerażający, ale na szczęście nie zdołał powalić Glamiao. Natomiast ostatni Pokemon z Cynthii, Roserade, pada na hita od śmiercionośnego Return. Tym samym nasz Glamiao osiągnął zasłużone mistrzostwo w Pokemon Platinum. Uważam to wyzwanie za dość trudne, ponieważ w największym stopniu opierało się na szczęściu. W czwartej generacji Glamiao nie uczy się ruchów, które podwyższają mu statystykę ataku, co jest mocnym utrudnieniem. A jeżeli chodzi o specjalny atak, to Glamiao nie miał nawet fajnych ruchów. Dlatego budowałam go pod fizyczny atak. Postawiłam na taktykę z Hypnosis. Chociaż teraz myślę, że o wiele łatwiej by było mi przejść Pokemon Platinum z ruchem Double Team. Wtedy o tym rozwiązaniu nie pomyślałam. No trudno, wyzwanie było po prostu trochę trudniejsze. Zdecydowanie Byron, Candice, Berta sprawili mi najwięcej trudności w przejściu tej gry. Naprawdę świetnie się bawiłam przy tym wyzwaniu i chętnie jeszcze kiedyś bym je powtórzyła. Mam nadzieję, że film się Tobie spodobał. Jeżeli tak, to możesz zostawić coś po sobie. Będę serio wdzięczna. Jak jesteś fanem Pokemon, to zajrzyj do innych moich materiałów. Na pewno znajdziesz coś dla siebie. Jakiś czas temu mój kanał odblokował opcję wspierania, więc teraz podziękuję moim kochanym wspierającym widzom. Niezmiernie dziękuję Wam za możliwość rozwoju. Kochani, słyszymy się w następnych materiałach. Trzymajcie się i cześć!